Witam Was w pierwszym dniu Vlogmasu. I w pierwszym dniu Vlogmasu zaczynam od, no oczywiście, od kakałka. Bo z tym mi się kojarzą też święta i grudzień, i jesień. Okej, to co? Zalewamy. Dodam taką przyprawę sobie do ciasteczek korzenną. To jest wszystko, więc idealnie. Troszeczkę do smaku. Hej, witam Was serdecznie na pierwszym dniu Vlogmasu. Moja piżamka. Ja w piżamie. Trochę niewyprasowana, ale wiecie, że nie lubię prasować. I no make-up dzień. Dzisiaj mamy. Zaczniemy od zapalenia świeczek. Dla klimatu. Też macie tam kominek. No i fajnie się kojarzy, nie? Wszystko dla Was, dla klimatu i dla mnie oczywiście też. Czekoladę zrobiłam. Jest przepyszna. W sumie czekoladę kakao. Stroić tego kijeczka. Tutaj mamy takie sprzęty, choinki, które się pomieszały. Też jest dużo. Powyginało je, nie? I o to chodzi. W tym roku nie wyszła mi choinka. No nie wyszłaby mi, no. No nie wyszłaby mi ta choinka. Dlaczego? A już materiał się rozwalił przez lato na dworzu. Nie wytrzymał napięcia. Taka myszka. No i w tym roku będzie tylko i wyłącznie ta mała choineczka. No i mam tam przed drzwiami też choineczkę. Jelonek stracił pół roga przez ostatni rok. Gdzie tam? Moje miśki, to wszystko zaraz zobaczymy, w jakim to stanie jest. Czy coś popękało jeszcze? Czy większe straty są? Czy nie za bardzo? Dobra, mamy tutaj jakieś choinki. Tutaj mamy jakąś jedną bombkę. Powiem Wam tak. Niektóre bombki mogą być za ciężkie na to. Tak jak na przykład te grzybki. Choinki jeszcze ok. Coś musi być lekkiego, delikatnego. Jeszcze zależy, gdzie to zawieszę. No ale prawdopodobnie zawieszę to tak jak może w zeszłym roku. A teraz tak się zastanawiam, jak to było powieszone tak. A może w tym roku tak. Co?
O, przeszłam ostry szok. Widzę. Okej. Ile tutaj tych choinek mamy? Nie wiem, czy to mi się wszystko zmieści. Czy tego nie będzie za mało. Wydaje mi się, że tego może być za mało. Nie wydaje mi się, tylko tak jest. Tego będzie za mało. Słuchajcie, pierwsze co, to obwinę sobie tą wełną, przepraszam, watą. Zróbmy to watą. Wata stara jest. Hi, hi, hi. Dobra. Robimy stroik. Pierwszy. Oczywiście będzie to wisiało, nie? Więc tutaj nie ma co tam się z daleka. Będą tylko ludzie to widzieć, więc nie musi to być tak perfekcyjnie, tak jak na przykład mi się wymarzyło. No, oczywiście perfekcji tutaj nie wymagamy. Generalnie to ja od siebie nie wymagam tej perfekcji. Okej. Lecimy z koksem, już trochę jest. Tutaj jak będą tutaj te choineczki. Tutaj może zjeżdżać ten, nie? Dobra, mysza. Mysze mamy, mysze, kochani. Myszy mamy. Niech one zjeżdżają. Okej. Lecimy. Dobra. Będzie bardziej robione same, nie? Samemu. Zobaczymy, jak to teraz. Teraz pokazuję moje zdolności, słuchajcie. Moje zdolności. Jak to na górze?
No właśnie, jaka jest szerokość okna? No przecież nie będę robiła za okno, nie? Wymierzyłam okno. O! No, Rozka. Wymierzyłam okno 74 cm. Teraz zobaczymy, ile tu tutaj jest. 74, czyli odtąd dotąd. Dobra. No to plus minus musimy tak położyć tą naszą watę. Tutaj niepotrzebnie jest ta wata i z drugiej strony też niepotrzebnie. Aczkolwiek możemy zrobić delikatnie zabezpieczenie na okno. W razie W, jak zacznie obcierać czy coś, wiecie o co chodzi, nie? Żeby to też ładnie wyglądało. Super to wygląda, nie? No, ma z daleka ładnie wyglądać. Z bliska nie musi. Dobra, myślę, że tutaj damy te największe choineczki. Ja będę je mocować. O kurde, za krótkie. Właśnie, jak ja mam to przymocować? Nie pamiętam, jak ja rok temu to robiłam. Nie wiem, czy to trytytkami przypadkiem nie mocowałam. Fajnie trytytki weszły do obiegu. Albo drutami. Nawet nie wiem, ale mi się wydaje, że trytytkami. No dobra, w tym roku będzie drutem. I ten drut właśnie okazał się za krótki. No panie chujanku. Dobra, lecimy. Jest. Pierwsza chujanka jest. Już teraz wiemy, że musimy mieć o wiele dłuższy drucik do zamontowania choinki. Ok. A wiecie, to jest złoty kolor tego drucika. I ten drucik. O. Manualne moje zdolności, słuchajcie. <laughs> Nie śmiejcie się. Nie śmiejcie się, nie śmiejcie. O. Za każdym razem. Telefon mi pada, jak nagrywam. Dobra. I tutaj nie będzie lampek w tym roku, bo zużyliśmy je do czegoś innego. A nie wiem, czy będę w sklepie, więc w ogóle pytanie, czy jeszcze są w sklepie lampki. Wiecie, takie malutkie, nie?
To jest dobre pytanie. Ok. Ok. Teraz mamy trochę mniejszą. Gdzie duży lasek z małym laskiem zrobiony. Nie wiem, gdzie ja to kiedyś widziałam. Ale gdzieś było to też tak właśnie zrobione. Nie wiem, czy nie w sklepie. Znając mnie, ja bym co roku rozwalała to i na nowo robiła. Bo co roku to samo, to też nie tak fajnie, nie? Dobra. Mamy jakiś tam lasek malutki. Króciutki. Dobra. Może dodajmy jakieś niższe teraz. W sumie muszę dodać niższe, bo nie mam nic innego. Oj. Wam powiem, ten drucik, on jest taki cienki i on się gubi w tej wacie, nie? Ta wata, że tak powiem, gubi go. Dobra, lecimy na kolejną choinkę. Lecimy, lecimy. Dobra, teraz już to tak wezmę, nie? Żeby to wszystko sklecić. Okej. Jest. Okej, ja to wezmę sobie na nogi, bo widzę, że tutaj coś nie idzie. Akurat z tą sztuką choinki.
Bo w ogóle nie widać z tyłu, że na filmiku, nie? Że za mną świeci się choinka ta mała. Nie wiem, czy ja nie powinnam to robić jedno po drugim, bo czy na przykład z watą od razu wata i ten. A ja położyłam watę i teraz przyczepiam te choinki, to tak może ta kolejność też nie jest taka, jaka powinna być, nie? Kto wie, kto wie. Dobra. Coś już jest, coś już jest. Dobra, lecimy dalej. Jeszcze mamy parę choineczek, więc tylko drut nam się kończy, nie? Jakby co. Jakie są pofarbowane te choinki, słuchajcie. Jakie pofarbowane. Ja już skończyłam. To wygląda tak. Tutaj jest ta mysza i sanki dodałam. <laughs>